Panie marszałku, za kilka miesięcy miną 2 lata rządów Donalda Tuska. I co zrobiliście dla ludzi? Nic nie zrobiliście, żadnych konkretów, w tym niemal żadnych waszych konkretów spośród 100 obietnic. A gdyby tak radykalnie ograniczyć oprocentowanie kredytów i uciąć tym samym wielkie zarobki banków kosztem Polaków? A gdyby tak zacząć realnie chronić właścicieli mieszkań przed nieuczciwymi lokatorami, którzy nie płacą? A gdyby tak zlikwidować media publiczne, a 3,5 mld złotych przeznaczyć na budowę toalet w mieszkaniach komunalnych? W XXI wieku niemal 100 tysiącach mieszkań komunalnych nie ma nawet toalety. A gdyby tak całkowicie wyeliminować kreatywną księgowość, unikanie płacenia podatków przez zagraniczne korporacje? A gdyby tak realnie zacząć karać za alienację rodzicielską? A gdyby tak prokuratorzy, sędziowie, urzędnicy odpowiadali własnym majątkiem za błędne decyzje rujnujące obywateli? A gdyby wreszcie uszczelnić granice i deportować wszystkich nielegalnych migrantów? Tym się zajmijcie, zamiast marnować czas, tak jak dzisiaj, kiedy godziny poświęcono tutaj w Sejmie, żeby atakować ministra Antoniego Macierewicza. Zamiast durnych ataków, realne działania, które służą Polsce, ale niestety tych działań nie podejmujecie.